Zygmunt trzeci Waza, Szu. Sigismund urodzony dwudziestego czerwca tysiąc pięćset sześćdziesiątego szóstego roku w Gripsholm, zmarły trzydziestego kwietnia tysiąc sześćset trzydziestego drugiego roku w Warszawie, król Polski i wielki książę litewski w latach tysiąc pięćset osiemdziesiąt siedem do tysiąc sześćset trzydzieści dwa oraz król Szwecji, panował w latach tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dwa do tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, zachował tytuł do śmierci w tysiąc sześćset trzydziestym drugim z dynastii Wazów. W latach tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dwa do tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć głowa Unii Polsko-Szwedzkiej. Syn króla szwedzkiego Jana trzeciego Wazy i królewny polskiej Katarzyny Jagiellonki, po kądzieli wnuk króla Zygmunta Starego i królowej Bony. Ojciec królów polskich Władysława czwartego i Jana Kazimierza. Za panowania Zygmunta trzeciego Rzeczpospolita osiągnęła swój największy obszar. Po śmierci króla Stefana Batorego tysiąc pięćset osiemdziesiąt sześć zwołano na dzień trzydziestego czerwca tysiąc pięćset osiemdziesiątego siódmego roku wolną elekcję na polu elekcyjnym w Woli pod Warszawą.